Sukcesem jest to, że osiągasz sukces, ale pozostajesz tym samym dobrym człowiekiem. To jest sukces. Żeby cię żadne pieniądze, sukcesy, nawet 15 firm jak mam, żeby to nie zmieniło patrzenia, jak patrzysz na ludzi, jakim jesteś do człowieka i że masz wielką taką fajną pokorę, ale nie taką, że nie wiesz, co masz zrobić ze sobą, tylko szanujesz tym bardziej. I ja to czuję z roku na rok, czuję taką miłość do ludzi i że ja po prostu występuję co chwilę w jakiejś z chęcią panelach, gdzie unoszę skrzydła czy kobietom, czy mężczyznom i wierzcie mi, że w tym czasie właśnie zgłaszają się nie tylko kobiety, ale i mężczyźni, tak, którzy nie wiedzą, jak to zrobić, albo chcieliby, albo coś im nie wyszło, albo już mają firmy i mówią: Pani Beato, to co pani zrobiła, jak miała pani takie problemy? Ja z chęcią mówię do przodu, już chcę ich uprzedzić, że coś takiego będzie. Wstawajcie z kolan i działajcie. Więc to jest piękne, jak piszą do mnie potem osoby, czy tydzień temu zadzwoniła do mnie dziewczyna i mówi: Pani Beato, nie wiedziałam, co ze swoim życiem zrobić. Miałam tam z 29 lat i koleżanki już też miały pracę, ja tak samo, one już rodziny, ale ja wciąż czułam, że czegoś innego jeszcze bym chciała. I mówi, i nagle pani gdzieś tam występuje na scenie i opowiada o sobie i ja mówię, ja już wiem. I dzisiaj po roku chcę pani podziękować, bo mieszkam w Kanadzie, mam pracę, już męża teraz <laughs> też i dzieci.